Dobra, gramy swoje.
No Kubik, w końcu.
To może to niech strzeli w te budyneczki.
Ale no ebole wysrało, kurwa, tragicznie.
Damy radę. Elvis Turbo.
Mam, mam. Ale ja dziękuję za przypomnienie.
Pędzące Elvisa.
Raz gość poleciał bez na...
Kurwa.
bez, bez pocisków. Lata
Tak.
Elvis, pokaż, czy ma, Elvis, pokaż, czy
Zobacz.
No.
masz badania, bo ja tak to nie wierzę.
Też mu mówili.
Zobacz, tobie przypominają, a mi kurwa na streamie nie potrafili przypomnieć kurwa zmianie mapy przez dwie godziny.
Ja coś czuję, że Gucie nie ma, bo zawsze byliśmy z Elvisem pierwsi.
Tak. Ja mam dwie turbiny.
Dobra, skupmy się, panie. Jakiś leopard, kurwa.
sto czterdzieści.
O. Dobra, to ja to dalej nie będę jechał.
Bardziej o badaniach mi chodziło. Dobra, już tak Gucio kurwa nie naokoło, skraca już.
kebab.
Kurwa nic nie spotnie.
sto czterdzieści się wycofuje. Okej, to na chwilę będziecie mieli przewagę na początku na pewno.
E B R jedzie od nich na chwilę, więc prawdopodobnie też jadą.
Moje drzewo.
Będzie chyba pierwszy, nie?
Mm.
Mam spota. Coś jest w krzaku. Na midzie.
Bo na dynamicie, to nie
Albo z góry, no, albo z góry
Raczej, raczej z góry właśnie.
Kebab cię
Ja.
No jednak nie jadą.
Może być jakiś opóźniony rush wodą też głupi.
Ja ci uciekam, Kubik.
Ja bym już zawrócił coś.
Spokojnie. Zajmijcie to na chwilę.
Eee, stoją w lesie raczej, albo gdzieś uczajeni, no na rasza.
Oj, przepraszam.
Tu się drzewko za mało teraz, to znaczy nawet dalej tu.
Arta.
Arta?
Arta leci.
No,
Dobra, Zrotujcie C S-ami już, tak?
Arta K D.
Jak C S-y dadam na cover, to Ebrem będziesz mógł podjechać pod domki.
E, Kto spotuje to?
Tu się coś łamie.
Ja już jadę.
Drzewka,
Tu się coś łamie.
Bo mogę tutaj w krzak podjechać.
Znaczy- Ja tu też podjadę na
Ja podjadę w krzak.
Karne mogę, mogę jednym jeepem tu grać?
górkę.
Y, Walą się drzewka przy kamieniu.
Możesz, możesz, no. Tylko tak, żeby cię ta arta nie pokarała, nie? Za bardzo.
Znaczy ja tam podjadę, będę siedział do. Jak coś się zaświeci, to, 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 to,
Predka miałeś spota?
Leci arta.
Yy, nie.
Arta K D.
No nie miałem.
To nie-
Spot, czyli coś tutaj pod... gra.
Zobaczymy, jak nasz E B R wypnie to, to wtedy ja wodę zajmę. Chyba że nawet w sumie Adzik, ty będziesz mógł tam jechać.
Ja mogę nawet napędzić.
Nie, nie, nie.
Wolisz tu być?
na tą górkę i go zaświecić.
Ja wolę tu.
Okej, dobra, to ja
Ten czołg wkurwia troszeczkę.
Przelaserujmy to. Może coś wejdzie.
Tu się łamie, u- łamią więcej drzewek.
No, grają pod artę, więc się zajebali i tyle.
No już Ebre możesz jechać tą wodą.
Ty, ale... Nie no jest, jest tu.
Tu się cały czas walą drzewka w tym lesie.
On gdzieś, gdzieś tu jest ten E B R.
Arta K D.
Arta K D. Wani ma perma.
Arta stoi tu po linii.
Nie, nie, nie.
Dobra, to jest na cover.
nie, nie,
Ale to piguła nie doleci do końca mapy.
Ktoś drzewko? Czy to my?
Ja
Wy tu strzeliście teraz?
Dobra.
Tak? Okej.
Tak, tak, to my, H K-ami.
Dobra, jadę wodę. Adzik, możesz tam na bazę przypatrzyć, może sobie z bazy się świeci. O, jest spot. Od razu jak wyjechałem jest spot, czyli gdzieś tu na środku jest spotter. Ewentualnie tu może być, ale...
Nie, nie, tutaj, tu bliżej nie ma na pewno, bo ja stoję na open bez
Dobra, coś mi z bazy zajebało za zero. Z przeciwpancernego. I zniknąłem na dojeździe i dostałem później spota. Więc on może gdzieś tutaj być, nisko nawet ten spotter.
Aż tak to nie wiem. Chyba Siny.
No.
Nie, nie,
My na hilu też dostajemy.
Kurwa, ja, do, ja dostałem spota tu wyjeżdżając, zniknąłem na dojeździe i dostałem spota tu.
Nie, nie,
Eber?
Dobra.
Ja tu hardy patrzę, ja tu stoję bez spota.
Nie wiem kurwa skąd on mnie zaświecił. Dziwne jest to, że ja zniknąłem na dojeździe.
Ja tu stoję bez spota. On gdzieś musiał...
A nie możesz Ebrem zrobić tutaj rundki? Sprawdzić tego?
Mogę.
Chyba nie powinni cię wyjebać, nie? A jeżeli tu... Bo, bo stąd Adzik by cię widział, nie?
Arta K D.
No, my nie mamy spota, no blinduje teraz.
No, widział. Kurwa jest taki max range, jak przy budynku stoi, to nie widziałby mnie raczej, ale... Tylko wie tam.
Dobra, tu piknąłem, jest spot. Możliwe, że tutaj coś stoi, czy nie? Czy sprawdzicie to już?
E, możliwe, że jest, bo...
Ja teraz pikuję bez spota.
Tam nie, tam nie stoi.
No blindowaliśmy, ale raczej nie.
Chyba nie, bo ja stałem na góreczce w krzaku i strzeliłem.
Znaczy on stoi w tych, w tych, tutaj, tutaj.
Nie,
Tu go nie ma już, bez spota jesteś.
Tu? Tu na, tu na pewno... Na, tą
Dobra, Adzik i C S, Adzik i C S-y przycelujcie tu.
Dobra, niech się podjedzie.
Bo teraz na C B R tu jedzie.
No tylko tam jest w dole, więc my C S-ami tak.
A możemy jednego Chieftaina tu już znowu zagonić i będzie sobie klepał to za darmo.
No.
No, tylko ta będzie go arta klepać.
No, gdzie?
Będzie coś wyżej, to tak.
Za tą górką? No co ty?
kamykiem?
To nie jest Giecek, więc <clears throat> za kamek nie wrzuci.
A skąd wiesz, co to jest?
Dostałem spota.
Nawet jeśli to jest Giecek, to nie wrzuci.
No ja tu piknąłem, dostałem spota, no on gdzieś tu stoi. Gdzieś tu w tych krzakach musi stać.
Tak.
Tak.
On musi tam stać hardy, bo jak nawet jak tu
Arta leci.
Arta gada.
jeszcze koło ciebie, to jeszcze nie mam spota. Więc on tam
Aj.
On jest gdzieś tutaj za bazą.
dalej stoi.
Wiesz, podeślijmy może tego Chiefa pod kamień.
Jadę już.
Ta, ta możesz jechać, no.
On musi gdzieś e, stać się tu, tutaj w krzakach, dostałem tu, Tutaj se dostałem spota
Tutaj za wysoko, bo by Adzika widział. No to on tu dalej będzie.
Ja ja Rysowanie gdzieś dotąd.
On będzie tu dalej stał.
Ja strzelałem bez spota.
Met?
Met jest?
Met.
Ładnie? Jeszcze dwie?
Nice.
To na awku jest?
No nieważne, wyjebać ją.
Napierdalamy.
No to jak na awku, to czemu on żyje?
Kolejny.
No.
Dla mnie są za kamieniami, więc nie widzę.
Dinga dolną płytą.
No to ja nie wiem, bo ja spota na wrze dostałem te tutaj.
No to by zgadzało się, żeby stał tu.
Dopiero.
W ofierze go złożył.
Nie, tam nie stoi.
Nie?
Chyba Arta K D.
Wszystko przechodzi.
No też mógł się cofnąć bardziej, nie?
Tam- Stąd mi jebło coś za czterysta sześćdziesiąt osiem, nie wiem czy mobilny.
Bo ja od razu dostaję spota, jak piknę tutaj na rogu, nie?
Leopard może.
No, no.
Czekaj, zobaczę, może się cofnął Adzik, poczekaj.
No oni drzew nam wypierdalali, jakieś pewnie streamy mają zjebane. Debile.
Tak, dalej dostaję na rogu spota, więc on musi być gdzieś kurwa tu.
Gola?
Kurwa, na rogu? W budynku? To tak chujowo to widział, tu nic.
Znaczy mówię, ja na rogu jak się pikuję.
Nie, budynku Nie.
Nie, Adzik, nie budynki. Budynki mnie nie zaspotują. Tu, odtąd gdzieś.
To tu.
Znaczy ja tam pingałem, żeby zacząć zasięg.
Ten, ten krzak na pewno nie, ten jeszcze zacząłem lądować i nie wiem.
Skąd Mateusz też?
No z daleka gdzieś, no, z redline'a.
Spota jest.
Tu stoją czołgi.
Nie no, rozjebało.
No jeszcze mi jebnął ktoś, kurwa, za czterysta piętnaście.
Nie wiem co.
Ktoś spe... O!
Nie, to przeszło.
Ebola strzela pepancami?
Nie. A
Nie.
No to ktoś z pepancami strzela stąd, kurwa.
Ma peki.
No to Leo. Albo
Leo no w pepancu?
Ej, dobra, oni mają Leoparda, sto czterdzieści. Zrotujcie C S-ami. Zrotujcie C S-ami i lecimy od tej strony, wjedziemy. Yy, I wiadomo, C S-y będą pchały ebole. Tu od dołu, tak? Nikt od góry nie jedzie. Tutaj się zgrupujcie i od tej strony jedzie, jedziemy, tak?
Mateo może zostaje na kamieniu jako ostatni.
Jeżeli mam...
czterysta czterdzieści, to jakieś chieftainy są tutaj.
Co, tu nie zostawiać jednego chociaż?
Nie, tu, jak już to, to ten na kamieniu niech ktoś zostanie, jak ktoś ma mniej.
Dobra. A Adzik gdzie?
Adzik jedzie też. Musi tu być, tu musi być siła.
Gdzie?
Chyba że mówisz, że Adzik zostanie. Albo może, w sumie Adzik się odnajdzie stąd, czy on podjedzie tu, czy tu, Adzik się odnajdzie.
Wiesz, żeby Steve były, był jakiś kąt do bicia.
No ja też będę od tej strony. Jak oni mają Artę, mają Ebolę, tu jeszcze może ten Leopard też... O, spot.
Cześć chłopaki.
No ten E B R jest tu stoi, tu na bank, tu stoi, w tych kurwa krzaszkach tutaj gdzieś, gdzieś tu.
No może tu stać. Ale...
Ale to ja chyba raczej spota dostawał, jak jestem tutaj
Bo tylko się wychylam do tej...
Ja będę krążył z tyłu, jak wy się ebolami przyjmiecie salwę,
Czekajcie jeszcze na te.
Nie mówię. C S-y pchacie ebole i lecicie w to, tak?
Arta K D.
I na pełnej trzeba jechać do końca tymi ebolami.
Tu możemy Elvis w tym miejscu spotać.
Jest!
Ej, jest Ebr, jest Ebr.
Ale kurwa, teraz nie, ma go.
Nie ma
Teraz to nie ma
Tylko Adzik ewentualnie.
To, lecimy?
Mhm.
No to lecimy, pany.
go.
Elvis, dawaj.
Kurwa, zjechał do, do jeziora.
I chuj,
Bym go jebnął.
Dobra, Ebrem lecisz, lecisz też Ebrem.
Jadę, jadę, tylko muszę napędzić.
O, on tu jest, tu cały czas jest ten E B R jeden.
Albo Manti.
I musicie cisnąć do końca.
Nie,
Nie no, mają dwa Ebry, też Manti by chyba nie brali, kurwa.
Adzik, musisz
Dobra, go, go, go.
Arta K D.
Jeszcze.
To Mateo się cały czas.
Lecicie, lecicie. I fokus, do końca cisnąć, nie zatrzymać się.
Chiefa.
Mm, trak, sorry. Ja już.
A Manti.
Jest Manti.
osiemset.
Ebole
No,
Wyczyścicie chiefy.
Adzik tego Ebra?
Ebole jadą, wyczyścicie chiefy.
sześć minut.
Go, go, do przodu.
Jadę, jadę. Leoparda, Leoparda!
Chiefa na dobicie.
Na czterysta chiefa.
Paulo... No, okej.
Dobra, Więcej dalej nie musimy ebolami, dalej nie musimy.
Tego na tysiąc między nami.
Grajcie, grajcie do końca.
Dawaj do prawej, kurwa, żeby
Dawaj, jedź, jedź Gucio, bo trzeba spotować.
Jeszcze, o kurwa, sorry.
Dobijam, za dwie.
Dobra.
sto czterdzieści, sto czterdzieści.
Ten róg zabiliśmy. Róg, róg, róg.
No już Magic lighty, kurwa, nie?
Dobra, na trana, na trana, na trana. Chodź tu, kurwa.
Możemy już to
Nie trafiono w pancerz.
Nie dajcie pięciu może?
Teraz to będzie ciężko nie dać.
Kubik, uważaj. O, dobra, strzelił.
Mówię,
Nie no, nie mam jak zabić.
Kubika zabiją, Kubika.
Kogo mają zabić?
Dobra, Manti nam spierdoliła, chuj jej w dupę.
Zasłoń!
Jadę kurwa dojechać.
Jedziesz tam?
A kurwa trafił.
O, tak jak mówiłem, E B R stał tutaj, no. Że akurat Adzika nie łapał, a mnie już łapał.
Silnik Dobra, dobra, chowam się Gucio.
Ta Manti gdzie?
No.
Manti była tu przed nami, tu.
Tak jeszcze Manticora.
A, mówiłem, że tam Manti nie?
Jeszcze Manticora.
Znaczy, no myślałem, że już nie będzie trzeciego lighta po prostu.
Wanil, cofnij trochę tutaj, bo nie wiem, czy ona...
Kapujcie ich chuj.
Kapi go next, mam, mamy bitwę na przekładkę na cichym, więc...
No czekaj, bo tutaj osłaniamy.
Twierdzą.
Takie inaczej.
Trzech kap, reszta wypycha. Spot.
Do rogu, do rogu.
Tu kurwa między waszymi lufami jest miejsce.
Ona tędy może zapierdalać zaraz.
O.
No tak.
Odbijam.
cztery minuty.
Myślisz, żeby jechał, i tak mu nie polosuje.
No już kończymy.
No na pewno tam jest, bo ja bez spota jadę.
Dzięki lewo
Co on, czołg oszczędza kurwa?
No tak, już spot, no on już chyba raczej w ten las uciekł gdzieś.
Ogólnie ten Manticoron to zrobił takie coś akcję, kurwa, zasiecił się i kurwa spierdolił w ogóle.
Ale on wie, że tu się czołgi nie blokują.
Ale on miał kurwa, on miał jeden cel.
Ale no, no naprawę nie wydaje pieniędzy.
No dobra, mamy drugą prowincję zdobytą.
Masz przeżyć.
No, na początku bitwy dostał rozkaz przeżyj.
No dostał rozkaz przeżyj i chuj, spierdolił.
Teraz stąd zdobyć jeszcze, żeby dla pewności, żeby dwudzieste było.
Dobra, cichy brzeg teraz chyba, tak? Jak dobrze kojarzę.
Tak.